Cześć, Jarek Łuczak, firma Abart Wrocław. Dziś mam dla Was prawdziwą perełkę. Mercedes C L pięćset z dwa tysiące dziewiątego roku z przebiegiem prawie trzystu tysięcy kilometrów, wyglądający jak nowy. A co on u nas robi? Jest na serwisie instalacji gazowej po czterdziestu tysiącach kilometrów. Chcecie go zobaczyć? Zapraszam do oglądania. Mercedes C L pięćset to najładniejsza forma S-klasy, jaką znam. Zresztą, jak wiecie już pewnie z innych moich film-, filmów, uwielbiam coupé. Sam jeżdżę jedynką, uwielbiam me-, Mercedesy C L, uwielbiam B M W szósteczki, aczkolwiek trójka coupé bardziej mi się podoba, a najładniejsza jest jedynka, ta, którą, ta, którą jeżdżę. Ten Mercedes przyjechał do nas rok temu na montaż instalacji gazowej z Berlina. Zamontowaliśmy mu instalację gazową Prins V S I dwa, nie podnosząc obudów filtra, nie zmieniając nic, tylko podnosząc sterownik do góry. Zmieściliśmy tam listwy wtryskowe pod spodem. Tu musieliśmy niestety wyciąć nowy otwór. Jak widać, przez roki czterdzieści tysięcy kilometrów nic się tu nie zepsuło, nic się nie, e, odlepiło, wszystko jest na swoim miejscu. A po co założyliśmy mu instalację gazową? Jak myślicie? Chyba dla oszczędności. Skoro benzyna w Niemczech kosztuje teraz między euro osiemdziesiąt a dwa dziesięć, tak, dokładnie dobrze słyszycie, to każde piętnaście litrów, które palił ten samochód, kosztowało klienta jakiś majątek. Zaraz pomnożymy. Je-, piętnaście litrów razy dwa euro to byłoby trzydzieści euro za każde sto kilometrów. To może trochę poniżej, dwadzieścia siedem, trzydzieści, dwadzieścia pięć euro, ale to i tak jest jakiś kosmos. To jest ponad sto złotych za każde sto kilometrów. Skoro można jeździć na gazie i spalać osiemnaście litrów po osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt centów, to chyba bardziej się to opłaca, prawda? Czy nie? Czy ja się nie znam? Ja jestem zdania, że jak najbardziej. Bo osiemnaście litrów po osiemdziesiąt centów to wychodzi piętnaście euro? Coś koło tego. Czyli połowa tego, co płacimy, e, na benzynie. Założona instalacja Prins V S I D I posiada homologację R sto piętnaście na rynek niemiecki, dzięki której klient mógł zarejestrować, wbił w dowodzie rejestracyjnym i jeździ tym Mercedesem całkiem legalnie. Ale to, co widzicie, widzicie pod maską, nie jest niczym ciekawe. Ciekawe jest to, co jest w środku, bo samochód ma dwieście pięćdziesiąt tysięcy przebiegu, a wygląda jak nowy. Przepraszam, ma prawie trzysta. dwieście pięćdziesiąt to miał, jak montowaliśmy instalację gazową. Zapraszam do środka. Czekaj. Jak Wam się podoba taka forma Mercedesa z boku? Dla mnie, tak jak mówiłem, jeden z ładniejszych kształtów. A generalnie coupé. pięciolitrowy, pięć i pół litra silnik V osiem ma też niezły gang.
Ściągnięty wilny seryjny, ale i tak V osiem brzmi niesamowicie. Samochód, który ma trzynaście lat, zobaczcie, w środku po prostu wygląda jak nieużywany. Kierownica praktycznie niezużyta. Nie wiem, czy ona była odnawiana, czy nie, czy tapicerka była odnawiana, ale nie widać po niej prawie w ogóle zużycia, a jakość wykonania jest po prostu genialna. Tutaj na słupku ten zamszyk i na podsufitce oczywiście szyberdach, jak na porządne coupé przystało. Tylne siedzenia pewnie nigdy nie używane, no bo kto do coupé kogoś zabiera. Ale zobaczcie, w jakim stanie są fotele. Po prostu nie widać tutaj nawet troszeczkę zużycia. Jedyne, czego można się przyczepić, to tutaj, gdzie ręką się czasami wkłada obok y, przycisków do otwierania okien. Jakoś lekko porysowana jest tam ta czarna tapicerka, ale nawet tutaj, gdzie się często wkłada palce, żeby otwierać, to nie widać, e, żeby było coś porysowane. I zobaczcie, dwieście siedemdziesiąt cztery tysiące na liczniku, czyli klient zrobił jakieś trzydzieści parę tysięcy kilometrów na gazie od zeszłego roku. A tutaj przełącznik benzyna-gaz, który zamontowaliśmy w tej pięknej białej tapicerce, który w tej chwili pokazuje, że jesteśmy na zasilaniu gazowym. E, dzięki temu, znaczy widzimy to po tym, że logo Prince'a świeci się ciągłym światłem, tylko jakoś e, chyba częstotliwość nagrywania i częstotliwość świecenia tych diod troszeczkę pokazuje, jakby to mrugało, ale one świecą ciągłym światłem. A cztery z pięciu diod świecących u góry pokazują nam stopień napełnienia zbiornika gazowego, który wylądował w miejscu koła zapasowego. Jak Wam się podoba wnętrze tego samochodu? Ja jestem pod wrażeniem. Kiedyś chciałem sobie kupić takiego Mercedesa, ale chyba jednak wolę mniejsze kupejki niż takie landary. Bagażnik przepięknego i funkcjonalnego coupé też jest olbrzymi, niemal jak w normalnej S C, a pod podłogą bagażnika zbiornik na gaz o pojemności siedemdziesięciu ośmiu litrów brutto. Pozwala to zatankować około sześćdziesięciu pięciu litrów gazu netto, co przy spalaniu osiemnaście litrów powinno nam wystarczyć na jakieś czterysta kilometrów, szacuję. Myślę, że gdyby pojechać grzeczniej i spalać trzynaście litrów, no to wtedy starczy nam i na pięćset kilometrów. A po przejechaniu tego odcinka możemy sobie zatankować gazu za pośrednictwem tego wlewu, który znajduje się pod klapką wlewu benzyny. Jeżeli spodobał Wam się taki Mercedes, to wcale Wam się nie dziwię, bo to naprawdę ładny samochód. Ale jeżeli już byście sobie go kupili, to oczywiście zapraszam do nas, żebyśmy pozwolili Wam zaoszczędzić jakieś pięćdziesiąt procent kosztów dzięki zamontowaniu instalacji gazowej. A jeżeli spodobał Wam się film, to kciuk w górę i zapraszam na nasz kanał częściej. Oczywiście z subskrypcją, byście byli na bieżąco w temacie alternatywnych źródeł zasilania ekskluzywnych sportowych samochodów, takich jak to ten Mercedes, bądź tamto Audi S sześć, albo to Audi R S sześć, które ma zerwaną linkę otwierania maski i dlatego u nas trochę stoi. Tymczasem na gazie, hej!